Cześć, witam wszystkich. Wczoraj na różne grupy wrzuciłem zdjęcia moich basioków. Basio Red Tiger. Słyszeliście kiedyś o takiej odmianie? <laughs> Właśnie, to są u mnie zwykłe basioki. Patrzcie, co się im stało. Jakich kolorów nabrały. A to za sprawą testu nowego nawozu, o którym opowiem na końcu filmu. Podam też dawkowanie. Eksperyment jest w fazie testów. Będę zwiększał dawki stopniowo. Zobaczę, kiedy je powykręca, kiedy będą miały dość. No, idą po tym nawozie nieziemsko. Patrzcie się na te kolory. Obok mamy Maurelasa. Patrzcie, jaki bordowy. Super ma kolory. Normalnie purpurowy. Telefon tego nie oddaje, ale takich kolorów to jeszcze chyba nie miałem. Z, z braku czasu przelecę szybko po podwórku. Pokażę Wam jeszcze kolejną kępę basioków. O, ten ma już prawie cztery metry. Miskant też tym jest nawożony. Patrzcie, jak się ładnie zagęścił w tym roku. Będę go musiał przecinać, bo mi już na podjazd wchodzi. Dobra. Tak jak mówię, nawóz jest w fazie testów. Podam Wam proporcje, kto będzie chciał spróbować, to sobie spróbuje. Czekam, aż leosy i taje podrosną. Też im to zaaplikuję. Zobaczę, jak pójdą w tym roku po tym nawozie. No więc tak. Ten cudowny eliksir nazywa się AdBlue. Tak, AdBlue. To jest ten środek, który się kupuje, to jest ten dodatek, który się kupuje na stacji benzynowej do silników diesla. Yy, to jest taki dodatek, w nim jest dużo azotu. Oprócz tego <clears throat> AdBlue sypię jeszcze od czasu do czasu obornika, obojętny koń, koński lub bydlęcy. No i tak to wszystko wygląda. No więc tak, proporcje do tego AdBlue: na osiem litrów leję siedemdziesiąt mililitrów tego AdBlue.
Stopniowo będę zwiększał dawki, bo tak jak mówiłem wcześniej, chcę zobaczyć, ile banany wytrzymają, kiedy je zacznie kręcić od tego. Nawóz stosuję dolistnie, czyli opryskiwaczem, nie podlewam tym, tylko dolistnie. Oczywiście trzeba uważać, nie na pełnym słońcu, najlepiej wieczorem, na noc. Oczywiście, żeby nie padało, bo podejrzewam przy słońcu to stuprocentowe spalenie liści. Będę jeszcze tym tetuję nawoził. Zobaczymy, jak to wszystko, wszystko się potoczy. Jak mówię, no Basio kolory ma nieziemskie. Patrzcie. Prawie Red Tiger. Dobra, to tyle na dzisiaj. Muszę kończyć, bo nie mam czasu. Będę coś może wrzucał od czasu do czasu, jak będę zwiększał dawki tego środka. Pamiętajcie, AdBlue na stacji benzynowej kosztuje chyba cztery złote za litr i naprawdę daje kopa. Tak jak mówię, trzeba uważać. Ja daję proporcje osiem litrów wody, siedemdziesiąt mililitrów AdBlue. Na razie trzymajcie się.